Cześć wszystkim, ja jestem Kordian, a to jest gameplay z gry Crash Bandicoot 3, drugi level. Warto też również zobaczyć, w jakim czasie ludzie potrafią przejść Crasha. Są filmiki na internecie, gdzie ludzie przechodzą w Crasha trójkę w 2 godziny, co jest naprawdę niesamowitym wynikiem. Nie wyobrażam sobie, ile ktoś godzin musiał spędzić przy tej grze, aby osiągnąć taki wynik. Przechodzą oni całą grę prawie bez stracenia życia i przy naprawdę niesamowitym tempie. Ja gram typowo casualowo, także u mnie ta prędkość rozgrywki jest dość wolna. Nie gram jakoś wyjątkowo szybko. To jest jeden z początkowych leveli, dopiero drugi, także tutaj na razie nic szczególnie trudnego nie ma. Jednak pamiętam, że późniejsze levele sprawiały mi już kłopoty. W sumie, jeżeli tak pomyślę o grafice gier na PlayStation 1, to Crash jest chyba grą, której grafika najbardziej mi się podobała. Chyba Crash i Tekken trójka chyba są grami, które miały najlepszą grafikę. Były oczywiście inne gry, które miały świetną grywalność, na przykład Metal Gear Solid, ale według mnie na przykład grafika w Metal Gear Solid nie zachwycała. Może jeżeli macie inne zdanie, możecie tutaj wyrazić. Możecie napisać też w komentarzach, jakie Wam się gry z PS1 podobały. Może chcielibyście zobaczyć jakiś gameplay. Oczywiście, jeżeli zdecyduję się coś nagrywać, o czym wspomnicie, to umieszczę wasz nick w filmiku. Płyń, Crash, płyń!
Ups. Mamy tutaj w Crashu trzy typy klejnotów, które zdobywamy. Pierwszy fioletowy jest za ukończenie levelu. Drugi, taki biały, srebrny, jest za zebranie, a raczej zniszczenie wszystkich pudełek na levelu. Natomiast trzeci możemy zdobyć dopiero, gdy zagramy po raz drugi w dany level i przejdziemy go w odpowiednim czasie, co jest niełatwe, szczerze powiem. Dlatego mam szacun dla ludzi, którzy przechodzą te levele tak szybko, całą grę. Naprawdę chyba muszą oni ją znać na pamięć. O, no i teraz widzicie, udało mi się, dostałem srebrny klejnot. Także na dzisiaj to byłoby tyle. Dalsze odcinki znajdziecie u mnie na kanale YouTube. Trzymajcie się, cześć.